First, he created the most frightening film ever made. Then, he took his unique vision of terror one step further. Now, George A. Romero takes us out of the night, beyond the dawn, and into the darkest day of horror the world has ever known. Day of the Dead.
Dzień Żywych Trupów z 1985 roku to ostatnia część trylogii Żywych Trupów George'a Romero, będąca solidnym domknięciem całej trylogii. Solidnym, ale pesymistycznym zakończeniem, co widać już w pierwszej scenie filmu. Grupa ludzi poszukuje ocalałych w zniszczonym mieście. Jak się domyślacie, zamiast żywych ludzi spotykają całe zastępy wygłodniałych żywych trupów. Bohaterowie uciekają do śmigłowca i lecą do bezpiecznego schronienia, rozległego podziemnego bunkra. Zostajemy tam do końca historii, a uczucia odosobnienia i klaustrofobii towarzyszą nam przez cały seans.
Okazuje się, że bazę zamieszkują naukowcy, którzy starają się znaleźć lekarstwo na zombizm czy coś, oraz żołnierze, dla których najlepszym lekarstwem na żywe trupy są oczywiście pociski. Film zbudowany jest w głównej mierze na relacjach tych dwóch grup. Romero pokazuje nam je w bardzo ciekawym momencie, tuż na skraju załamania. Zasoby w bazie powoli się kończą, również te ludzkie, a kolejne podejmowane działania kończą się katastrofą. Potrzebne jest rozwiązanie i to w tej chwili. Jest to jednak niemożliwe, ponieważ po jednej stronie mamy naukowców, którzy pracują pod presją pistoletu przystawionego do skroni, natomiast po drugiej agresywnych wojskowych, którzy wpychają właśnie naboje do magazynku. Kulminacją jest moment, w którym żołnierze dowiadują się, że lekiem, którego naukowcy szukają, ma być socjalizacja zombie. Naukowiec zwany przez żołnierzy Frankensteinem uważa, że żywe trupy to nadal ludzie, ale działają mniej doskonale, kierując się prymitywnymi instynktami. Stosując jednak system nagród, można ich oswoić. Eksperymenty nabierają tempa, co doprowadza do wielu ryzykownych sytuacji, a dalej do ostatecznego załamania porządku w bazie.
I chociaż do tego momentu nasza uwaga skupiona była na interakcjach między ludźmi, to finał w pełni poświęcony jest żywym trupom.
Jeśli nie widzieliście tego filmu, to uwierzcie, to finał godny zakończenia całej trylogii. To, co Tom Savini robi w tej części, to jeden z największych pokazów najlepszych efektów praktycznych w kinie grozy, a może i w całym kinie. Jest krwawo i obrzydliwie. Dodatkowo cały ostatni akt wyreżyserowany jest znakomicie. Wciąga, powoduje dreszcz, nasila uczucie osaczenia i beznadziei.
Wielką zaletą Dnia Żywych Trupów jest jego oryginalność. Nacisk zostaje przeniesiony z przetrwania grupy bohaterów w opanowanym przez zombie świecie na napięcie między grupami różniących się poglądami ludzi. Zombie schodzą na drugi plan, a George Romero w najmocniejszy sposób pokazuje nam wady człowieczeństwa. Powoduje to, że humor obecny w świcie żywych trupów zostaje tutaj zepchnięty na margines. Pamiętacie taką scenę w świcie żywych trupów, kiedy to Peter i Steven idą do banku i czyszczą kasy z gotówki? Peter mówi tam do Stevena: You never know. Dzień Żywych Trupów odnosi się do tej sceny w bardzo dosadny sposób, pokazując walające się na ulicach banknoty, które nie mają już żadnego znaczenia. Pesymizm Dnia Żywych Trupów może odstraszyć, ale dzięki niemu film w najlepszy sposób daje nam możliwość obserwowania naszej cywilizacji tuż nad przepaścią. Nadzieja to ułuda, a największymi potworami w Dniu Żywych Trupów są oczywiście ludzie.
Mimo raczej chłodnego przyjęcia przez widownię, Dzień Żywych Trupów to znakomity horror, który jak w przypadku każdego filmu George'a Romero chce nam powiedzieć coś ważnego, ale przede wszystkim dostarczyć rozrywki. Z całą pewnością będziemy wracać do trylogii Żywych Trupów i innych filmów George'a Romero. Wam dziękujemy za uwagę i aktywność w tym trzyodcinkowym materiale poświęconym twórczości Romero. Jeśli Wam się podobało, dajcie nam znać w sekcji komentarzy. Napiszcie również, czy oglądaliście filmy George'a Romero i który jest Waszym ulubionym. Chętnie poczytamy. Do następnego. Cześć!
George A. Romero's Day of the Dead, the most eagerly awaited day in horror film history.